A to dla nas już się szykują porcje tortów, kochani. Urodzinowe torty będziemy jeść. Proszę, i herbatka. Cudowne. Takie pyszności będziemy jadły. Pycha, co? I taki królewski wystrój, no. Może tam daleka. Poza dziewczynami.
Nie, nie polski, ale to jest
Tutaj dla dziewczyny.
Mojego prawie męża.
A, takie pyszne.
Kapuczino jeszcze jedno.
Tak, tutaj dwa.
Tak, jeszcze będą więcej, więcej.
To dla tej naszej koleżanki, bo ona dzisiaj świętuje. Tu nasza księżniczka, nasz anioł. Nasz piękny anioł dzisiaj ma święto.
Powiedziałaś, że
I ta będzie jadła torcik.
że już się przypomniało jej, tak?
No widzisz, źle, nie mogę innych pokazać, pokażę kawki, no trudno się mówi.
Chciałam ci powiedzieć,
Zaczekamy. Nie wiem za ile będą nieśli te torciki, to nie będę wyłączać, to pokażę kwiatuszki.
popchnęłam ją, żeby się tak bujnęła w esencji. W esencji.
W takim pięknym miejscu. Proszę weź Bożenkę, bo one nie chce, żeby ich bez nich nie wstyć czasami czyjejś głowy, bo będzie...
Ale ty zrobiłaś bardzo duże zbliżenie.
Aha, i teraz się zam... A bo ja torta chciałam ściągnąć. Czekaj, czekaj. I później się nie załapię. Aha, to ja muszę... Już cofnęłam. To nic, ja będę panią. Możesz mnie tam? Ja chciałam torciki ściągnąć. Teraz pani Bożenka będzie się delektować. Tutaj solenizantką. I jest was więcej, ale ta, to... O, przepraszam, ale reszta się boi.
To jest właśnie dobrze. To, co Bożenka będzie jadła.
Już mamy pierwszy torcik. To będziemy dziewczyny jadły. Takie piękne, pyszne rzeczy. Dziewczyny, proszę nie jeść jeszcze. Ja...
Jeszcze jedno z dwóch.
Tu jeszcze kawa.
Tak. Ka y kapuczino.
Już, już, proszę. No to nie ja. A kto kapuczino, dziewczyna?
Dziewczyny jeszcze nie jedzą. Bo jeszcze będziemy...
Ty kapuczino.
Ja jeszcze kapuczino, tak? Dziękuję.
Czyli z kaw tylko dla pani kawa z mlekiem, tak? Czy wszystkie kawy już dotarły?
Jeszcze jedną filiżankę dodatkowo i...
Jeszcze kawa z mlekiem dla mnie. Tak.
No.
Nie jemy jeszcze.
Dlaczego?
Nie jemy, bo ja...
Jeszcze nie jemy.
Bo poczekamy jeszcze na jeden tort i będzie zdjęcie jeszcze zrobię, a nie mogę zrobić...
Paulina sorry.
Ja się ubezwłasnowolniona.
Sorry, Paulina.
Proszę poczekać w imieniu naszej solenizantki.
Poczekam na wszystkie ciasta.
Czekaj.
Bo już nie chcę przerwać, a czekam na jej torcik, nie?
Nie, no, nawet się nie patrz na to ciasteczko.
A już nałożyłam na łyżeczkę.
Nie szkodzi.
I tak zjedz, nie zjedz, nie zjedz. Łyżeczka Hmm?
Dla pani będą
A, dziewczyny naleśniki. Ale to one
No, one sobie będą jadły.
No a ja chciałam dzisiaj dla kogo?
Talerze.
To jest moje. No to czemu tak zdjęcia?
O, dziewczyny mają naleśniki.
Ja z tej strony wezmę od pani, będzie wygodniej.
Tak, dziękuję bardzo.
Prawda. Dziękuję.
I dziewczyny, proszę się patrzeć, delektować, a nie jeść.
Miam, miam.
Samymi zapachami i widokami. I wyobrazić sobie, że jecie. Ale pyszne, płatki to jest pra- i prawdziwy płatek mam.
Ale na tym stole jeszcze trochę brakuje. Właśnie twojego tutaj widzę, że
Prawdziwe płatki mam z róż.
A to są jadalne?
jeszcze.
Nie, to są, można sobie zjeść. To są kwiaty.
Chyba muszą być jadalne, nie?
Nie wiem, może tak dekoracja. Ja ostatnio sobie taki tort z kwiatów polnych zrobiłam, bo miałam sześćdziesiątkę w Niemczech, sobie z kwiatami, nie miałam dekoracji, sobie z kwiatami zrobiłam właśnie. Taki miałam pomysł.
A ty to będziesz spożywać te kwiatki, one są takie do wciągnięcia?
Chyba tak, wiesz? Chyba tak.
No.
Czekaj, czekaj, Pole, czekaj. Czekaj, Pole. Takie niecierpliwe to Pole. No. Ale widzisz, Polce szybko wychodzi na to. No my chcemy czasami czekać.
Objedziemy jeszcze raz, no bo co mam zrobić jeszcze raz? Jeszcze raz te pyszności, bo czekamy na jeszcze jeden torcik. No.
Dwa chyba, tak?
A komu jeszcze?
Kasia jeszcze nie ma.
No my z Elą nie mamy.
A ty?
Aha.
Ja też nie mam.
A ty, Ela, co zamówiłaś?
Więc nawet nie myśl. Czy kawę można?
Ela, a ty co zamówiłaś?
Jakieś ciasto inne, wiesz?
Jeszcze inne?
Czy kawę
Ale długo, nie? Tak mówię, ukroić torta.
Ciemnym ciastem.
Aha, bo tam może jeszcze będzie.
To Czy kawę można?
To truflowe?
Dziękuję.
No ja nie wiem.
O, już to.
Się zorientuję, że to łyżeczką do ust, to ja nie wiem, co z tego będzie. Nie zorientowała się, dobra.
No damy tą Kasię, bo ona jest dzisiaj głównym tym, jak to się...
Ojej, ale ja jestem taka nieuczesana dziś.
Kochana, ty jesteś cudownym aniołem dzisiaj. Ja nie wiem, co ty tam widzisz. Zobacz, jak, jak zobaczysz, jak pięknie wyszłaś, no zobacz, jaka ona śliczna.
Ten czarny bym poleciał.
A ona mówi, że ona nieuczesana.
Mi się uwielbiam, ja uwielbiam czesać.
To tylko ty wiesz. Wyglądasz bosko dzisiaj, zobacz.
Pani jubilatka, proszę popatrzeć.
Sto lat, sto lat.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Nasza kochana Kasia.
Życzenie myśl.
I życzenie, i życzenie, życzenie pomyśl.
Daj mi aparat.
Ale jeszcze raz śpiewamy. Ja wam bardzo dziękuję za, za piękną, odśpiewaną pieśń. Niemniej jednak imieniny.
Nie Szkodzi. Ale jest tu tak, wiesz, świątecznie, no żeby było inaczej, no. A co, a słuchaj, łam stereotypy, kto powiedział, że urodziny muszą być ze świeczką? A ty sobie na imieniny wyżyć życzenie, kochana. Ty wszystko możesz od dzisiaj. Brawo! No. My łamiemy stereotypy, że tylko na urodziny się je torta ze świeczką. Kochani, od dzisiaj my sobie jemy, kiedy chcemy. Kiedy mamy taką ochotę.
Kornelia była. Tak.